Hej! Szczerze mówiąc, zastanawiałem się ostatnio, czy moja sława dotarła już tak daleko w internetach, że zostanę nominowany do udziału w Hot szesnaście Challenge. No i o dziwo tak się stało. Nominował mnie Artur Wel, przygodomaniak pracujący dla serwisu Wolsztyn sto dwanaście. No i teraz ja też muszę sobie trochę porapować na tym kanale. Już kilka razy to robiłem, dlatego no nie wypadało mi odmówić udziału w tym zacnym i szczytnym przedsięwzięciu. Zatem nie przedłużając, oto mój występ. Chciałeś pograć w przygodówkę, wiem, więc rusz makówkę, notatki jak w Zosi kolorowym ołówkiem, lecz nie pora na klasówkę, czas na ewolucję, zamiast po ściągę będziesz sięgał po solucję, ale jak to, dlaczego? Klikasz na wszystkim i ciągle nic z tego, za mały skill kolego, praktyka czyni mistrza, ćwicz długo i wytrwale, pokonuj przeszkody i pamiętaj, nie szalej, w te piękne gry w domu możesz zagrać ty, przy wieżach Hanoi w Rea uronić łzy, ciasteczka piec wytrwale jak Gessler w szale, bo taty apetyt trzeba zaspokoić trwale, kto dzisiaj padł trupem, czyżby Teomale wspaniale. Ruszysz z Nate'em ku chwale przygód tysiąc przeżyjesz, więc nie idź za tłumem. Graj w przygodówki i kieruj się rozumem. Małpia Wyspa czy Syberia, Teksas Tajga, tundra albo preria, Nico Collard czy Lis Aller. Kto dziś będzie twoim głównym bohaterem? Ratownicy, służba zdrowia, narażają swoje życia w pocie czoła. Wesprzyj zbiórkę, zatem zanim w przygodówek się zanurzysz otchłani. Rap rapem, ale wiadomo, że chodzi w tym wszystkim o szczytny cel, czyli o zbiórkę w serwisie Siepomaga, z której dochód jest przeznaczony dla szpitali i dla pracowników służby zdrowia na walkę z koronawirusem. Także kto może, kto ma takie życzenie, niech wpłaca pieniądze. Ja również dołączę się do zbiórki, nie tylko w formie wokalu. No i czas kogoś nominować, żeby było sprawiedliwie, dwóch mężczyzn i dwie kobiety. Więc tak, zatem pierwszą osobą nominowaną przeze mnie będzie Mariusz Miszigen, który umie rapować, rapował już w latach dziewięćdziesiątych i robi to w dalszym ciągu, niedawno wydał epkę. Drugą nominowaną przeze mnie osobą będzie Marcin Momot z C D Projekt Red. Wiem, że on też umie rapować. No i czas na kobiety. Joanna Buganik-Pałka z G O G kropka com i na przykład może ktoś, kogo nie znam i ktoś, kto mnie nie zna, niech będzie Lena Osińska. No i zagraniczna nominacja dla Xolo Langsinkso. Może ktoś mu doniesie i weźmie udział.
Byłbym bardzo zaskoczony. Prędzej wygram szóstkę w dużego lotka, no ale nominacja zagraniczna też musiała się znaleźć. Zatem jeszcze raz dołączajcie się do zbiórki, jeśli oczywiście macie taką wolę, bo nie ma żadnego przymusu. Dziękuję serdecznie za uwagę i pamiętajcie, szacunek należy się tym, którzy często narażają swoje życie dla życia innych ludzi. Dziękuję i powodzenia w tych trudnych czasach.